Witam. Dzisiaj troszkę czasu, w końcu, po miesiącu. Sorki za bałagan, ale miesiąc czasu niesprzątane. Nie było czasu na nic. Śniadanko im dopiero dałem. Dzisiaj w domu, bo z klaczką jeździłem do Ogiera. Tu młodzież, młodzież. Trochę już trzeba znowu poprzerzucać, ale jak przerzucam, to od razu szczepię ich. Więc tak to trochę już ich jest. Tam kurde taki lęciak wyszedł beznadziejny. Z siwym ogonem. Ale czerwone na białych ogonkach fajne powychodziły. I jest ich sporo nawet. Czerwonych na białych ogonach, no to się udało. O, tu młody górniaczek czarny jest. Tak, to kurczę. Tutaj za dużo nie wylazło młodych, ale trochę jest. Od każdej pary tam po dwa będzie. Więc nie ma takiej tragedii. Tu młodziak też tam siedzi. Czerwony na białym ogonie. Tu następny. To stare akurat. O, tu sobie je jeden. Więc trochę ich jest. Więc trochę ich jest. Kabarecik. O, krymeczka, która nie ma już samca, bo zdechł gdzieś. Nie wiem, co mu się odjebało z tym samcem, że on zdechł. Ale zdechł. Tu piękna samiczka jest. Przezajebista dla mnie. Postawa, wszystko. A tu jest i brat z jednego gniazda, ale on ma biały łepek. O, i piórko mu się kurwa pokazało w tym w ogonie. No a co zrobić? Tak bywa, nie? O, tu żółciak młody jeden, tam drugi. Burdel to sorry z góry. Po miesiąc niesprzątane.
Jakoś tak wyszło. No, czerwone się gonią na jajka. Na czerwonych ogonkach. O, tu już młody następny, żółty na białym ogonku wyskoczył. Tam jest też jeszcze wcześniejszy młody. Tam to pewnie samiczka będzie taka drobniutka. Tu turkocik młody wyleciał. Tu o, górniaczek pod pawiakami się wychował. Świderek. O, tu boki takie żółte tam siedzą. Tu siedzą czarne boki. Turkoty się tam naniosły. O, na lęcie byśmy zobaczyli, czy już coś wylazło, czy nie. Ale nie, jeszcze nie. A już te piórka odrastają, te co powycinałem. Czyli gołąbki zdrowe, wszystko ok. Jak się już zaczynają tak ładnie pierzyć. Śniadanko dzisiaj dałem im propolis. I tam jeszcze takie probiotyku trochę dorzuciłem. I coś się tam jeszcze, ale nie wiem dokładnie co. Ha, patrzcie, ten wyszedł jeden żółty lęciak. O, tutaj sobie. O, pokaż się. Jeden wyszedł czerwony. A, to tam u górnych jest. Bo pod krymką był podłożony. Jeden wyszedł żółty, drugi czerwony. Co, samczycho? Samczycho. No tu młody siwiutki. No i te na białych ogonkach. Tak, to może jakiś kąpiel dzisiaj się zrobi. No, tu lęciaczek pierdziela. Bo tam widzicie, młodziutki siedzi. No i mało tych młodych tutaj. A bo ja wszystko pownosiłem tam do pocztowych. Tego tak to się odbywa. No, kurczę. Nawet nie wiem, co wam powiedzieć. Powiem wam, że tą tak mączkę polubili tą. Że kurde tak wpierdzielają teraz u mnie tą mączkę, że nie wiem co. 3 dni i nie ma. Ten woreczek tam jest kilogram czy 2 kilo? To tydzień czasu i po woreczku.
Ten żółty jakiś taki wyszedł, kurwa, coś go chyba naparowało. Jakiś taki, kurwa. Czy on się spierze? Nie wiem. Jakiś taki, ni to żółty, ni to jaki. Jakiś taki rapciaty wyszedł, żółto-rapciaty. O, tu boczek młody. Ten już nie ma tego piórka w ogonie. Tam u pocztowych jeszcze są dwa boczki. No, także coś tam się odhodowało tych pawiaków. Z 50 obrączek założyłem, jak nie lepiej może? To chyba nie ma takiej tragedii. Jak z 50 założyłem. A jeszcze coś tam siedzi na jajkach. To jeszcze może coś będzie. No, muszę posprzątać i wtedy jakiś filmik nagram. I jeszcze z tamtymi resztą nagram filmik. Tam do pocztowych pójdę i w ogóle. Dobra, to miłej niedzielki i na razie.